Pan z wami.
Duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie przynosi owocu sama z siebie, jeżeli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają do ognia i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Oto słowo Pańskie. Drodzy siostry i bracia, słowo, które jest podobne do tego, jakie było w niedzielę. Ksiądz Robert nam pięknie je przybliżył, wyjaśniał, co znaczy trwać w Panu. Ja bym jednak uwagę chciał zwrócić na to, co jest samym początkiem. Jezus mówi: trwajcie we mnie, a ja będę w was trwał. Taka jest kolejność. To ja wybieram i decyduję. Ja wybieram drogę trwania w Nim, a wtedy On jest we mnie. Nie jest coś odwrotnie. Jezus nie mówi, że będzie w nas trwał, a wtedy my będziemy w Nim. Odwrotnie. To my mamy ten wysiłek w naszym życiu uczynić, aby wejść na drogę trwania w Nim. Nie wiem, czy macie takie doświadczenie, czy widzieliście kiedyś krzew winogronu, jak on działa, jak on rośnie, jak trzeba się natrudzić, by go pielęgnować. Nie wystarczy go posadzić, niech sobie tam rośnie jak chce. Wtedy nie owocuje tak jak trzeba. Trzeba go przycinać, nawozić, dbać, podlewać i takie rzeczy przy nim czynić. Wtedy przynosi obfite owoce. Nie wystarczy jako chrześcijanin przyjąć chrzest i z głowy na całe życie.
Trzeba dbać o tę relację, <clears throat> o tę jedność. Cały czas zaczynać od nowa, kiedy grzech się niestety zdarzy, a próbować, żeby go nie było. Cały czas podcinać, uprawiać tę rolę naszej duszy, by trwać, by owoc obfity przynosić. Owoc 30-krotny, 60-krotny, 100-krotny, ale owoc. Więc do tego nas Jezus zaprasza, byśmy trwali w Nim, byśmy już dziś tę decyzję naszej woli, naszego rozumu też podjęli, że chcemy iść z Nim w naszym życiu. Amen.